Nie, no to mnie to też. No. Obsrane przez gołębie.
Jak będą niższe temperatury, może odwiedzi, odwiedzi szkołę, odwiedzi tutaj.
Była zbiórka jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy efekt.
Nie tylko dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale i dwa tysiące dwudziestego czwartego, ponieważ renowacja tego pomnika wymagała naprawdę bardzo dużych środków finansowych. Zamknęliśmy się kwotą czterdziestu pięciu tysięcy złotych. Stąd też dwie zbiórki. W dwudziestym trzecim roku dwadzieścia dwa tysiące, w dwudziestym czwartym trzydzieści dwa tysiące, a więc znaleźliśmy środki na pokrycie renowacji tego nagrobka. To dwudziesty nagrobek odrestaurowany w ramach akcji Siedleckiego Towarzystwa Samorządowego pod nazwą Ratujmy Historyczne Nagrobki na Siedleckim Cmentarzu. Łącznie w jedenastu kwestach zebraliśmy ponad dwieście trzydzieści tysięcy złotych. Dodatkowo pozyskaliśmy sześćdziesiąt tysięcy złotych od Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, osiem tysięcy złotych z Izby Aptekarskiej w Warszawie na renowację nagrobka Pauliego, no i siedem tysięcy sześćset złotych od wojewody mazowieckiego.
Tak, nie zagłębiając się za bardzo w technologię kamieniarską, ale spróbujmy tak pokrótce opisać, co się robi w ramach takiej renowacji.
O, to bardzo skomplikowany proces jest. Tam jest trzynaście punktów, y, wpisanych do y, prac konserwatorskich, y, począwszy najpierw od oszacowania tego, co jest do wykonania. Potem jest usuwanie, y, tych warstwów, y, warstw glonów i, i różnych osadów, y, w sposób mechaniczny za pomocą gąbek, szczotek. Potem jest konserwacja w stylu hydrofobizacji, czyli pokrywa się cały pomnik preparatami, które od-, odciągają i wodę, i te wszystkie glony i, i porosty. Następnie jest uzupełnianie wszystkich ubytków, potem jest liternictwo, na końcu jest zabezpieczenie tego wszystkiego, aby woda nie penetrowała kamienia. No i dokumentacja powykonawcza Obejmująca cały zakres zdjęć, prac, opis, opisu prac wykonanych, którą dzisiaj przekażę panu dyrektorowi również jako jedną z kopii.
Jak Państwo typują te nagrobki do renowacji? Czy to jest pod względem stanu technicznego, czy zasług osób spoczywających?
No nie, tam nie, nie, nie bierzemy tutaj zasług, no może w tym przypadku było trochę takiej inicjatywy wspólnej tu z panem dyrektorem, że nagrobek tak znanego siedlczanina jak Mieczysław Asłanowicz zasługuje na to, żeby był, no wyglądał naprawdę dobrze, a nie, a nie w stanie takiej lekkiej ruiny, że tak.
Mieczysław Asłanowicz ma swoją ulicę, ale gdyby tak zrobić szybką sondę uliczną, to ktoś by pewnie powiedział, że miał coś wspólnego z edukacją i niewiele więcej. Przypomnijmy jego postać siedlczanom.
No tak, Mieczysław Asłanowicz nie tylko siedlczanin, ale przede wszystkim zasłużony dyrektor, nauczyciel, wychowawca, dyrektor siedleckich szkół, a przede wszystkim Liceum Żółkiewskiego. To przecież Mieczysław Asłanowicz z rąk Antoniego Ponikowskiego otrzymał akt upaństwowienia Liceum Żółkiewskiego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. To Mieczysław Asłanowicz przewodził przez te pierwsze pięć lat istnienia liceum jako Liceum Żółkiewskiego i do roku dwudziestego czwartego, więc tutaj, kiedy, kiedy stała się rzecz dla nas, dla nauczycieli, dla absolwentów, dla spadkobierców Mieczysława Asłanowicza, rzecz straszna, kiedy odszedł w sile wieku, gdzie mógł jeszcze pełnić funkcję dyrektora, nauczyciela, wychowawcy przede wszystkim siedleckiej młodzieży. Wszyscy towarzyszyli, najważniejsi siedlczanie towarzyszyli w tym smutnym wydarzeniu, jakim było pochówek Mieczysława Asłanowicza. No cóż, jesteśmy tutaj właśnie przed nagrobkiem, odnowionym nagrobkiem Mieczysława Asłanowicza, naszego dyrektora, pierwszego dyrektora Liceum Żółkiewskiego. Chcieliśmy bardzo, żeby to, co jest dzisiaj efektem tej pracy konserwatorskiej, odbyło się jakby w setną rocznicę jego, jego śmierci. Nie udało nam się, ale jesteśmy tutaj dzisiaj wdzięczni przewodniczącemu Samorządowego Towarzystwa, Siedleckiego Towarzystwa Samorządowego, panu Jarosławowi Krzymowskiemu, za to, że wspólnymi siłami podjęliśmy ten trud odnowienia, za to, żeby, że dopatrzyliśmy wszystkiego, dopatrzył w sumie, bo ja dałem pomysł, pewne dokumenty, które, które, które miałem, byłem w posiadaniu. Pan Jarosław tą część taką finansowo-organizacyjną nadzorował tutaj. No i e, wspólnymi siłami z Siedlczanami przede wszystkim tutaj, bo to Siedlczanie odpowiedzieli na nasz apel wspólny, że będziemy zbierać pieniądze na, na e, renowację nagrobka i udał się efekt, tak jak Państwo tutaj widzicie. E, pozyskaliśmy zgodę wnuka Mieczysława Asłanowicza, Michała Tarkowskiego, do prac na tym nagrobku.
Względy zdrowotne dzisiaj nie pozwoliły panu Michałowi być razem z nami. Obiecał, że jak stan zdrowia i pogoda trochę się poprawi, na pewno odwiedzi Siedlce, przyjedzie, będzie tutaj na grobie u swojego dziadka, także w szkole, którą był, który był założycielem i który był pierwszym dyrektorem. Zakres tych prac, tak jak pan przewodniczący powiedział, był bardzo duży, a trzeba też to, to wspomnieć, że czerwony piaskowiec jest kamieniem ciężkim do obróbki, dlatego też i te koszty są większe niż przy każdym innym nagrobku z piaskowca.
Cała dokumentacja konserwatorska,
Dziękuję bardzo.
opisem jak było poszczególnych prac. Także w środku jeszcze jest płyta ze zdjęciami.
Na pewno. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący
Także tu jedno, jedno jeszcze dla pana Tarkowskiego, takie okrojone, ale też płyta ze wszystkimi dokumentami jest włożona.
Michała. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Na pewno będzie to stanowić.
I tu jest jeszcze, jeszcze protokół odbioru przez konserwatora, bez uwag. Wszystko jest.